Witajcie. Tu mam posadzone w donicy litrowej kiwano. Przeważnie jest podłużne, takie jajkowate, a to jest okrągłe. Trochę inaczej wygląda. To jest druga sztuka. Zobaczcie sobie. Jest wielkości dużej mandarynki albo pomarańczy taki średni. To jest taki smak trochę ogórka. <laughs> To jest afrykański ogórek nazywany kiwano. Trochę in, inaczej wygląda. Smak ma specyficzny. Jedni lubią, drudzy nie lubią. Taki troszeczkę przejrzały lekko ogórek. Ale fajnie wygląda, wygląda i fajnie się prezentuje. Taki trochę odmieniec od tradycyjnego kiwano.